Siemaneczko, witam wszystkich bardzo, ale to bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Przygód z Margonem na moim kanale. Tutaj sobie jeszcze włączę tego drugiego pingwinka. Moi drodzy, ostatni odcinek bardzo wam się spodobał, zostawiliście bardzo dużo łapek w górę i bardzo wam za to dziękuję. Wiem, że za dużo razy mówię bardzo, ale może wybaczycie, mam nadzieję, że wybaczycie. I teraz mówię tak z mojej strony, że mega mi się to podobało i jeśli możecie, to zostawcie również kciuka pod tym filmem. A ja będę dokładał wszelkich możliwości do tego, aby te filmiki były coraz to lepsze i będę wkładał w to wszystkie swoje możliwości, wszystkie swoje umiejętności, tak aby każdy filmik, który pojawi się na moim kanale, był dobry, był dobrej jakości, tak by się przyjemnie go oglądało. Nie chcę dawać wam do oglądania jakiegoś chłamu, który po prostu za każdym razem jest taki sam. Chcę, aby w tych filmikach coś się działo i mam nadzieję, że docenicie te moje starania. Będę się mega starał, bo naprawdę to, ile ostatnio było łapek w górę przed ostatnim filmikiem, czy przedostatnim, czy w ostatnim, to jest naprawdę mega, mega się tym cieszyłem i super, <laughs> super, po prostu super. Dobrze, moi drodzy, jak widzieliście już, zapewne idziemy na kościa na początku. Pierwsze będziemy bić kościa i mała informacja. Pojawi się za niedługo, za niedługo znaczy chyba w tym tygodniu, ale to jeszcze nie jestem pewien w 100%, wiesz, więcej informacji podam wkrótce. Pojawi się konkurs na moderatora na moich live'ach, bo po prostu, tak jak mówiłem dzisiaj na live'ie, nie mam niestety tylu aktywnych modów. Mam wielu modów, <laughs> ale wszyscy są nieaktywni w ostatnim czasie, więc czas na zmianę warty, czas na nowych moderatorów. Także, moi drodzy, będzie konkurs, każdy będzie mógł w nim wziąć udział, a ja wraz z gronem jury <laughs> biorę tych najlepszych. Moje grono będzie dość wąskie. Myślę tutaj o Sebastianie i o Twisterze, którzy te tematy mega ogarniają. Poza tym z nimi jestem chyba tak najbliżej ze wszystkich. No z Sebastianem to najbliżej ze wszystkich, bo mieszkamy niedaleko siebie w sumie. <laughs> A z Twisterem, bo się widzieliśmy kiedyś na żywo i znamy się to już parę lat. Ze dwa, dwa i pół pewnie, jak nie trzy. Nawet nie wiem, ile się znam w sumie z Twisterem. Okej, chcę dążyć do drużyny. Okej, zaraz będziemy bili. Zaraz będziemy klepali. Chyba wszyscy, więc w sumie będziemy zaraz kpili. W tym odcinku mam dla was również bardzo, bardzo dużo bić złego przewodnika. Niestety nadal nie chcę mi oddać tej cholernej legendy. I co bym nie zrobił, to niestety <laughs> no, za Chiny ludowe nie mogę zdobyć tej legendy. Uuu, ładny, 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 ładny lot. Kurde, jedna ręka i pomocnicza tanska w jednym biciu, naprawdę spoko. Spoko, patrzcie, mamy karma. Las dziwów. Las dziwów, to już napiszę, że idę. Ranger, idę, grajek. Okej, dobra. Więc idziemy. Może sobie pozbieram te heroiki, może coś wpadnie akurat. Dzięki, dzięki. Okej, nic nie wpadło. Dobrze, czas się przelogować i lecimy na tego karma. Las dziwów, myślę, że spokojnie możemy podejść od myta. Jeszcze będzie chwilka czasu, aby pomówić o tym, co się dzieje ostatnio na kanale. Więc moi drodzy, zbliżamy się już do 4,5 tysiąca subów. To jest dla mnie niesamowite, bo nie wiem, miesiąc temu zbliżaliśmy się do 4000, teraz już do 4,5. To jest super i planuję coraz mocniej jakiegoś dłuższego live'a. Takiego, okej, gdzie to teleportuję na rozdroża?
A, kij, użyjemy to. Przejdziemy się zachodnie rozdroży. I planuję coraz bardziej jakiś długi, długi odcinek dla was. To znaczy nie długi, przepraszam, długi odcinek również, ale live. Live'a, który będzie w jakości Full HD, live'a naprawdę z mega jakością, bo moje łącze, to które mam w domu internetowe, no nie pozwala zbytnio na to, aby zrobić coś super, a chciałbym dla was taki mega live zrobić z nagrodami i ze wszystkim. Także to planuję i myślę, że może w grudniu uda się coś takiego zrobić. Wspólnie z Sebastianem, w sumie u Sebastiana, bo tam już są światłowodu, mnie jeszcze nie ma i nie wiadomo, czy będą. <laughs> Może jak zapłacę, to będą. Tak mi się wydaje, że tak będzie. <laughs> Ale nie wiem. I też bardzo dziękuję wam za to, że przyjęliście tak dobrze odcinki z Shakesa. Odcinki z Shakes naprawdę mają sporo lajków, sporą oglądalność. Clash Royale to ja mniej się przyjął, ale może dlatego, że po prostu wiele ludzi już jest... Teraz już coraz mniej nowych graczy jest w tą grę, już tam grają ludzie, którzy grają w nią długo, bo ta gra wyszła w styczniu, a ja teraz rozpocząłem przygodę od zera, więc to nie było zbytnio, nie jest zbytnio ciekawe dla ludzi, którzy grają już od długiego czasu, to jak ktoś rozpoczyna przygodę, kto jest kompletnie nie ogarnięty w tym świecie tej gry, więc może to dlatego, ale staram się dojść do mastera w tej grze i naprawdę już jestem w arenie siódmej? Szóstej, siódmej, coś takiego, więc idzie mi coraz lepiej, może za niedługo, no mistrzowska jeszcze nie, ale jestem coraz, coraz lepszy. Dobrze, więc mamy naszego Karma, patrzcie, jaki dynamiczny odcinek w ogóle wyszedł tutaj, wow, kości, wow, wow, karm. Plus to ile mam tutaj bić tego przewa, to jest masakra, dużo ich mam. Oj, dużo, <laughs> oj, dużo. Dobra, to co, czekamy tutaj, aż będziemy klepali? Dobrze, to poczekajmy. Okej, ekipa się już zebrała, wszyscy są, więc zaraz będziemy bili. Mamy 3, 6, 7, 8 osób, także całkiem nieźle, całkiem nieźle. Jesteśmy w ogóle, nie bijemy klanowo, tylko bijemy tak serwerowo, więc w sumie spoko, że tak ponad podziałami będziemy to klepali. I ciekawe, co będzie zajmował w sumie zarząd. Chociaż nie, pisał, że chyba nic nie zajmuje, nie zajmuje legendy, więc pewnie zajmie kamyk do zbrojki, który... Aha, tak, zajmuje hero kamyk zajmuje. Okej, lejcie. No to co? No to ja klepię, ja biję, dajmy auto, czy nie dajemy, dajemy pewnie auto. I zaraz zobaczymy, jak spadnie, no w sumie... Uuu, lega! Lega! O lol! Lega! Było nie było, to jest legenda! Oj, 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 co to będzie za odcinek w ogóle? Legenda. Legenda plus to, czego nie potrzebuję, <laughs> dobra. No chciałbym tą legendę, no zobaczymy. Zobaczymy. Tutaj Wines pisze, że Xa dał. Zobaczymy. 1000 run. Ja mam 6900. I uwaga, czy spadnie? Czy spadnie ta legenda dla mnie, czy nie spadnie? Nie spadła dla mnie. Kurde. No lipa trochę, <laughs> ale mimo wszystko, legenda na odcinku. No to zasługuje na łapkę w górę. <laughs> Było nie. Kto złapał w ogóle?
Kselosz. Kselosz. No to GZ jest na lodlogu. Jest, że legenda. Kurde, to jest przyzywacza, teraz wam pokażę. Patrzcie, Skarma, a chwilę wcześniej, znaczy nie chwilę wcześniej, wow, dokładnie godzina i 40 minut wcześniej ostatni ratunek z przyzywacza mój klan zlotał. Mega, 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 mega. Dobra, schowamy tutaj czat. Dobrze, moi drodzy, mam jeszcze dla was kilka bić przewa, czy kilkanaście, które dla was przygotowałem wcześniej, także mam nadzieję, że będziecie zadowoleni z tego odcinku. Ja już się z wami żegnam. Jeśli chcecie, to zobaczcie jeszcze to, co dla was przygotowałem z tym przewem. Dziękuję za oglądanie, dziękuję za to, że jesteście. Zapraszam na grupę dla widzów. Trzymajcie się, na razie, hej.
Your lips, they tasted like those cigarettes. Staring at the moon, we'd go to bed. In my arms, you're safe and sound, without a threat. And I can't wait to see what happens next. How far can we get if we sail a little bit high, a little bit low? How far can we get if we sail a little bit high, a little bit low? We're still a little bit young, but I'm all in. We're still a little bit dumb, but I'm all in. We're still a little bit young, but I'm all in. We're still a little bit dumb, but I'm all in. And I don't know any roads that lead us back home. And I don't know any roads that lead us back home.
Your lips, it tasted like those cigarettes. Staring at the moon, we'd go to bed. In my arms, you're safe and sound, without a threat. And I can't wait to see what happens next. How far can we get if we sail a little bit high, a little bit low? How far can we get if we sail a little bit high, a little bit low? We're still a little bit young, but I'm all in. We're still.